Nie żyje Gina Lollobrigida. Legenda kina miała dziewięćdziesiąt pięć lat. Nie żyje Gina Lollobrigida. Włoszka zmarła w wieku dziewięćdziesiąt pięć lat. Informację o jej odejściu przekazała w poniedziałek agencja informacyjna ANSA. W komunikacie poinformowano, że legendarna seksbomba i gwiazda kina zmarła w Rzymie. Przyczyna śmierci aktorki nie została na razie podana. Przypominamy, dziewięćdziesięcioletnia Gina Lollobrigida doczekała się gwiazdy w Alei Sławy. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Gina urodziła się czwartego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku roku w Subiaco nieopodal Rzymu. W stolicy Włoch studiowała na Akademii Sztuk Pięknych. W tym samym czasie utrzymując się z tworzenia i sprzedaży karykatur. Nie chciałam być aktorką, nie znałam kina, kochałam rzeźbę i miałam piękny głos, wspominała po latach. W wieku dwudziestu lat wygrała konkurs Miss Włoch, co otworzyło jej drzwi do kariery. Przed kamerą zadebiutowała rolą w filmie Riccardo Fredy Czarny Orzeł. W kolejnych latach występowała w coraz głośniejszych produkcjach, zyskując miano jednej z popularniejszych europejskich aktorek lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Gina Lollobrigida zagrała w M. In Pieskim życiu Mario Monicellego, Achtung Banditten Carlo Lizzaniego, Piękności nocy René Claira, czy Rzymiance Luigiego Zampy. Włoszce udało się też podbić Amerykę. Nowy Jork oszalał na punkcie Giny, pisano o niej w tamtejszej prasie w latach pięćdziesiątych. Wystąpiła także okładce pisma Time oraz zaliczyła wizytę w Białym Domu, w którym przyjmował ją wówczas prezydent Dwight Eisenhower. W późniejszych latach sprawdzała się w roli reporterki. Swego czasu głośno było o jej dokumencie, który zrobiła, goszcząc kilkanaście dni na Kubie u Fidela Castro. W latach dziewięćdziesiątych zainteresowała się polityką. Jej próby dostania się do Parlamentu Europejskiego i Senatu zakończyły się fiaskiem. Prywatnie Gina dwukrotnie była mężatką. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku poślubiła jugosłowiańskiego lekarza Milko Skoficia, z którym rozwiodła się po dwudziestu dwóch latach. Para doczekała się syna, Milko Skofica juniora. W dwa tysiące dziesiątym roku aktorka ponownie stanęła na ślubnym kobiercu. Tym razem wyszła za młodszego o trzydzieści cztery lata hiszpańskiego zarządcę jej nieruchomości, Javiera Rigau y Rafols. Małżeństwo zostało jednak później unieważnione przez sąd w Watykanie.